Hej, hej, mam nadzieję, że mnie widać, słychać. O, nawet ten kadr jest za wysoko ustawiony. Próbowałam ustawić miniaturkę tego filmu i gdzieś mi ta miniaturka uciekła w rolce aparatu. Nie wiem, gdzie ona jest, więc ustawię ją później. A teraz miniaturką jest po prostu piękne to tło za mną. Dajcie oczywiście znać, czy mnie słychać. Jeszcze i tak mamy minutę, zgodnie z moim zegarkiem, więc na spokojnie możemy się rozkręcić. Powiedzcie, co tam u Was słychać. Jesteście zdrowe? Bo ostatnio z kim nie rozmawiam, to wszyscy są chorzy i generalnie ta pogoda nie sprzyja byciu zdrowym. Kurna, jest normalnie wiosna. U nas wczoraj było chyba 12 czy 15 stopni. Także wiosna na całego w lutym. Hej dziewczyny, hej, hej. Na stories Wam wrzucałam kawę, jaką sobie zrobiłam do ślubnej kawki, ale była taka dobra, że już jej nie ma. Za to mam wodę, także ja dzisiaj przy wodzie. Agata, mnie coś rozkłada. Oj, tak mi przykro. Najedz się czosnku albo mleko z czosnkiem i z miodem. Tak, wiecie, dla odporności. Może się rozejdzie po kościach, tego Ci życzę. Justyna, ja zdrowa, ale w pracy i już chcę do domu. <laughs> No, to jeszcze chyba trochę masz, bo jak jest 11, to pewnie jest gdzieś połowa dnia, nie? Ale druga połowa dnia chyba mija już szybciej, także za chwilę będziesz w domu, a środa minie, tydzień zginie, więc luzik, arbuzik. No u mnie też wszyscy byli chorzy, wszyscy po kolei, oprócz mamy mojej. Oskar też był chory, nie gadaj, też byłeś chory. Widzicie, jak chcę być sama, żeby nagrywać live'a, to nigdy się tak nie zdarzy, ale Florka wydałam do babci Władzi, więc jak już nie ma Florka, to już i tak jest spoko. Agata, nie lubię czosnku i miodu, mleko wypiję samo ciepłe. <laughs> A to ja nie wiem, czy samo mleko pomoże. Justyna, do 17 niestety, ale faktycznie druga połowa dnia leci szybciej. No to, a później i tak już, tak jak mówię, środa minie, tydzień zginie.
Lepsza połowa tygodnia przed nami. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o tym, jak dbać o związek, ale chciałam, żeby to się wciąż wiązało oczywiście z planowaniem ślubu i wesela. I zwróciłam uwagę na to, że tak naprawdę wszystkie, czy większość, bo wszystkich nie miałam w rękach, większość organizerów ślubnych czy poradników ślubnych zakłada tak naprawdę konkretne, poszczególne elementy, które są ważne przy organizacji ślubu i wesela. Takie bardzo związane ze ślubem, czyli wiecie, wybierz datę, wybierz salę weselną, fotografa, bla, bla, bla. Natomiast w ogóle nie poświęcają czasu na to, żeby zwrócić uwagę, jak dbać o ten związek podczas planowania ślubu i wesela. A przecież jakby się nad tym zastanowić, to tak naprawdę w tym całym planowaniu najważniejsza jest Wasza miłość i to, żeby dbać o to, żeby ta miłość cały czas była żywa. I kiedy my, idąc tymi wszystkimi poradnikami i organizerami, skupimy się tylko na tych takich konkretnych punktach związanych z planowaniem, to po prostu zrobi się nam wtedy: Oskar, przeszkadzasz mi i zasłaniasz mi światło.
Kadr jest źle. Nie widać głowy.
Widać, tutaj jest wszystko w porządku, widzę się przecież. Bo Cię wyślę, naprawdę, gdzieś Cię wyślę, Oskar. Nie przeszkadzaj mi. Przepraszam Was bardzo. Tak to jest z rodziną najlepiej na zdjęciach. I co ja to mówiłam? Że kiedy skupimy się tylko na tych konkretnych punktach organizacji ślubu i wesela związanych z tym całym planowaniem, a zapomnimy wtedy w tym całym ferworze po prostu codziennych obowiązków i jeszcze obowiązków związanych z organizacją ślubu i wesela i zapomnimy o sobie nawzajem, no to do czego my będziemy dążyć? Że może wtedy przez tą całą drogę planowania gdzieś tam nasze relacje się zepsują, bo będziemy się tylko kłócić na przykład o poszczególne elementy organizacji. Dlatego właśnie dzisiaj chciałabym Wam trochę dać takich inspiracji, co w tych poszczególnych elementach planowania można zrobić dla swojego związku. I o to też między innymi rozwinięty będzie ten organizer 2.0, bo uznałam, że to jest naprawdę <clears throat> że to jest bardzo ważny element planowania ślubu i wesela i właściwie zawsze pomijany. A nie powinien być pomijany, bo warto cały czas sobie przypominać o tym, co w tym wszystkim jest najważniejsze. Ha, się rozgadałam. Hej, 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 witam jeszcze wszystkich, którzy się w międzyczasie pojawili.
Cześć Kasiu. Angelika pisze, że ja też odłożona córka ząbkuje, idą nam trzonowce, <clears throat> więc masakra, ale mała wiedźma śpi, mogę posłuchać w spokoju pogaduch. Kawka jest, więc jestem ready. U nas też ząbkowanie i jakiś okres buntu i buntu na jedzenie, więc łączę się w bólu, jest ekstra. Woda. Najważniejsza jest miłość, właśnie. Ale bardzo często o tym można zapomnieć właśnie w trakcie tych przygotowań, bo wtedy wszystkie nasze myśli skupione są po prostu na tym, żeby to planowanie, żeby ten dzień naszego ślubu wyszedł idealnie. I wtedy być może większość pieniędzy ładujemy w to wesele i mówimy sobie, nie no szkoda do kina pójść, bo przecież ślub. A ja bym chciała właśnie zmienić trochę Wasze myślenie, jeżeli ono takie jest, bo tak naprawdę jeżeli my planujemy ślub powiedzmy na 2 czy 3 lata do przodu i przez te całe 2 czy 3 lata do przodu będziemy mówić tylko i wyłącznie o tym ślubie i tylko tam ładować pieniądze i zapomnimy o jakichś drobnych gestach dla siebie i przestaniemy rozmawiać na przykład o naszym dniu, jak nam minął dzień, jakie mamy oczekiwania, plany, marzenia, to coś się przez te 2-3 lata może zepsuć. To jest jednak dużo czasu i kiedy zapomnimy o sobie i o tym, co jest w tym wszystkim najważniejsze, to naprawdę może do tego ślubu nie dojść, czego Wam nie życzę i dlatego zwracamy uwagę na to, co dla siebie wspólnie można robić w tym czasie przygotowań do ślubu. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, to dawajcie znać tutaj w czacie. Ja będę od czasu do czasu tutaj przerywała i patrzyła, co Wy tam piszecie. Będę sobie leciała takimi przedziałami, które są w moim organizerze, dlatego że organizer 2.0 będzie mieć podobną bazę. Wiadomo, że tutaj nie ma co wymyślić nie wiadomo czego, znowu czegoś nowego, bo planowanie ślubu i wesela właściwie za każdym razem te takie konkretne, ogólne ramy, powiedzmy ogólne ramy są podobne, więc szablon czy szkielet będzie taki sam. Więc będę się trzymała tych poszczególnych elementów, czyli to, co się dzieje zaraz po zaręczynach, później to, co się dzieje 11, 7 miesięcy przed ślubem, 6 miesięcy przed ślubem, 5 miesięcy przed ślubem i tak dalej, aż do czasu po ślubie. Więc na pierwszy rzut bierzemy to, co powinniśmy robić zaraz po zaręczynach. I ja mam tutaj dla Was taką propozycję, żeby gdzieś wspólnie wyjechać i celebrować ten naprawdę bardzo przyjemny i wyjątkowy czas zaręczyn. Być może jest tak, że wyjechaliście gdzieś i tam właśnie odbyły się zaręczyny, więc już właściwie macie dwie pieczenie ogarnięte na jednym ogniu. I teraz, kiedy już jesteście gdzieś razem, wspólnie, to fajnie byłoby tam Kupić sobie jakąś pamiątkę, która będzie przypominała Wam o tym właśnie wyjątkowym czasie zaręczyn. I to może być na przykład wino do leżakowania, które jest z danego rocznika, kiedy właśnie się zaręczyliście. I pakujecie to w piękną skrzynkę, piszecie tam na przykład list miłosny do siebie i umawiacie się, że otworzycie to na przykład, nie wiem, za 10 lat. Albo trochę krócej, jeżeli na przykład do ślubu jest powiedzmy 3 lata, to że otworzycie to na swojej podróży poślubnej. Przeczytacie sobie ten list miłosny, który pisaliście w momencie zaręczyn i zobaczycie, czy coś się w tym czasie planowania zmieniło, czy nie. Dajcie znać, co myślicie o takiej pamiątce z zaręczyn, bo wiadomo, że pierścionek jest pamiątką zaręczyn, czy zdjęcia mogą być pamiątką z zaręczyn, ale fajnie jest jeszcze coś takiego symbolicznego bardziej. To może być na przykład pasująca do siebie biżuteria, to mogą być pasujące do siebie kubki, to mogą być pasujące do siebie koszulki. Wiecie, tutaj nie chodzi o to, żeby wydawać nie wiadomo ile kasy, tylko żeby upamiętnić w jakiś sposób ten czas zaręczyn, ten moment zaręczyn. I do czego Was szczególnie zachęcam, to oprócz jakiejś takiej rzeczy fizycznej, żeby jeszcze napisać sobie właśnie jakiś krótki list miłosny i gdzieś tam go schować i zobaczyć, czy za kilka lat te nasze uczucia czy emocje są takie same, czy coś się zmieniło, a jeżeli tak, to co się zmieniło, czy na lepsze, czy na gorsze. Wtedy łatwo jest wyciągnąć wnioski, co się podziało w tym czasie. <clears throat> Ja jeszcze mam trochę, jeszcze mi trochę tutaj rzęzi w gardle i Milce, mojemu psu. Straszną jest alergiczką i mamy ogromne problemy z nią, bo nic nie pomaga. Tylko sterydy, a sterydy to wiecie. Kiedyś pomagały na pół roku, później na 3 miesiące, teraz już właściwie ciężko, żeby pomagały na tydzień. Także no grubo, a próbowaliśmy już różnych metod i niestety takie życie alergika, zresztą ja sama przecież całe życie się z tym borykam, że leczenie jedno, a moja alergia sobie dalej żyje i ma się dobrze. Izabela pisze, prawda, my jak zaczęliśmy planować, to mój chłopak powiedział, my teraz tylko o weselu będziemy rozmawiać. Zaczęłam wtedy bardziej skupiać się na tym, żebyśmy mieli dla siebie taki czas bez planowania i ustalania szczegółów, bo relacja nie powinna cierpieć przez organizację wesela. Dokładnie, dokładnie właśnie z tego samego założenia wychodzę i wydaje mi się, że to jest bardzo dobre, żeby sobie takie coś uświadomić zaraz po zaręczynach i kiedy już wpada się w ten szał planowania, żeby ustalić sobie w ciągu na przykład tygodnia czy miesiąca jakiś czas, kiedy po prostu totalnie nie gadamy o weselu. Nic, zero, nul, nie ma tego tematu. Tylko po prostu zajmujemy się sobą i swoim związkiem i staramy się, żeby było tak jak przed tymi zaręczynami.
Agata. Mi narzeczony oświadczył się w Kazimierzu Dolnym, kupił otwieracz do piwa. <laughs> Słuchajcie, każdy upominek, który jest w jakiś sposób, który jest symbolem czegoś, jest spoko. Wiecie, nawet jeżeli to miałaby być kwestia tego typu, że jesteśmy sobie nad morzem, tam odbywają się zaręczyny, a później spacerujemy sobie po plaży, przy zachodzie czy przy wschodzie słońca i zbieramy muszelki i później te muszelki pakujemy w pudełeczko. Wystarczy. Dlatego właśnie mówię, że to nie musi być wcale wydawanie nie wiadomo jakich pieniędzy, tylko symbol, po prostu symbol, pamiątka. Justyna. Ja bym chętnie coś takiego zrobiła, jakieś pamiątki zebrała z tego momentu okresu, ale mój chłopak o czymś takim ma zdanie, a po co ci to? I zabawa znika. Nie mogę powiedzieć, że u mnie jest inaczej, bo u mnie jest bardzo podobnie. Myślę, że to jest kwestia człowieka i podejścia do pamiątek, podejścia do takich różnych symboli. I oczywiście rozumiem, że nie każdy przywiązuje jakąś wagę do symboliki, czy do właśnie pamiątek, czy do zdjęć. Bo na przykład mój mąż też jest taki, że pamiątki raczej nie, zdjęcia to nie, albo potem wrzucisz do internetu, a ja nie chcę na siebie patrzeć, bla, bla, bla. I tak naprawdę on najchętniej by nie gromadził żadnych pamiątek. Ale teraz musicie też, oni też muszą postawić się w Waszej sytuacji, gdzie Wam na tym faktycznie zależy. Związek to jest sztuka kompromisów. Jemu nie zależy, Wam zależy. Pozwól jej to zrobić. O, na przykład w taki sposób. Jeżeli Ty nie chcesz, jeżeli Wasz facet nie chce się angażować w organizację tych pamiątek, to niech przynajmniej Wam pozwoli się z tego cieszyć. Rozumiecie? Czyli spróbujcie z nim porozmawiać w taki sposób, że słuchaj stary, no nie mów mi po co mi to, bo dla mnie jest to ważne, po prostu uszanuj, że jest to dla mnie ważne i przynajmniej uśmiechnij się, kiedy Ci pokażę te pięknie zapakowane muszelki. Rozumiecie? Po prostu sztuka kompromisów. Jeżeli on nie będzie w stanie napisać Wam jakiegoś wylewnego listu, niech Wam napisze słodkiego, krótkiego SMS-a. Sobie, nie wiem, wydrukujecie, przepiszecie i też włożycie jako pamiątkę. Czyli szukanie kompromisów i szukanie rozwiązań, żeby obie strony były zadowolone. Ale najgorsze, co można robić, to właśnie mówić drugiej osobie, że to, co robisz, to jest bez sensu. Ale wiem, że tak często się zdarza, bo przecież i mi się to zdarza, bo mój mąż bardzo często mi w ten sposób mówi, a ja wtedy wybucham i jest wielka wojna, po której sobie porozmawiamy i dochodzimy do jakiegoś takiego konsensusu. Także podstawą jest zawsze rozmowa. Jeżeli dla Was jest jakaś symbolika ważna, to po prostu mu o tym powiedzcie.
Kasia. W czerwcu mamy sesję narzeczeńską i zaproponowałam naszej fotograf, że zrobimy piknik w parku z grami planszowymi. Super sprawa. Nie dość, że będą fajne zdjęcia, no to jeszcze porobicie coś wspólnie. A kiedy do tego dochodzi właśnie jeszcze jakaś sesja, to może być dużo śmiechu. Także fajna sprawa, fajna sprawa. Agata pisze też, o dokładnie, zdjęcie zrobić mogę, ale nie wrzucać na Face'a, ale o Instagramie nigdy nic nie mówi. Mi mówi tylko o Instagramie, bo ja tylko tam wrzucam i zawsze jest wojna, kiedy on zobaczy swoje zdjęcie na moim Instagramie. To znaczy na moim Instagramie to jeszcze nie, bo mnie nie obserwuje na Instagramie. Pytałam się dlaczego, ale nie potrafi mi jakoś logicznie odpowiedzieć. Ale Mosia obserwuje, więc spoko, wybaczam. Okej, lecimy dalej z kolejnym etapem. Kolejny etap w organizerze ślubnym to jest 11-7 miesięcy przed ślubem. I tam między innymi zwracam uwagę na to, że to jest fajny czas, kiedy można zająć się sobą, na przykład swoim zdrowiem czy wyglądem, czyli na przykład pójść na jakieś zabiegi do kosmetyczki, poprawić kondycję swojej twarzy, czy swoich włosów, czy swoich dłoni, paznokci. Więc tutaj mi od razu przyszedł do głowy taki pomysł na wspólny relaks w spa. I teraz najfajniej jest ogarnąć to sobie na przykład przez Groupona. Ja bardzo często widuję tam takie pakiety dla par, na przykład day spa dla dwóch osób i tam macie, wiecie, jakieś wino, jakieś róże, jakiś albo szampan z truskawkami, wiecie, jakieś takie różne szmery, bajery. I nie dość, że macie fajną randkę, to jeszcze spędzacie przyjemnie czas i jeszcze spędzacie ten czas wspólnie i robicie coś dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojego samopoczucia. Szczególnie to jest fajne, jeżeli na co dzień tego nie robicie albo w ogóle nigdy tego nie robiliście. Na przykład mój mąż jest całkowicie anty, jeżeli chodzi o takie rzeczy. On to spa, jacuzzi, baseny to jest dla niego jak za karę. Ale faktycznie w zeszłym roku dostałam na urodziny od chłopaków taki voucher, wejście do strefy relaksu w pewnym hotelu. I namówiłam go i poszliśmy. I to była fajna sprawa, bo spędziliśmy czas razem, trochę inaczej, bo nie robimy tego non-stop. Odpoczęliśmy od dziecka, odpoczęliśmy od takich codziennych obowiązków, dlatego naprawdę uważam, że to jest fajna sprawa. No i jest czymś wyjątkowym, jeżeli faktycznie to nie jest coś, co robicie raz w tygodniu czy raz w miesiącu.
Justyna pisze, nasi panowie widzę bardzo kochani. <laughs> Bardzo. Ja też po tego typu komentarzach to albo się obrażam, albo jest mi przykro, ewentualnie mała kłótnia. Kłótnia, jeżeli jest powiedzmy rozmową, to nie jest kłótnią, ale my możemy to trochę inaczej interpretować. Generalnie fajnie, żeby po takiej sprzeczce po prostu dojść do jakiegoś rozwiązania. Się można pokłócić przecież w związku, to jest normalne, że się kłócimy, nie? Ale po prostu, żeby wypracować jakieś rozwiązanie z tej sytuacji. Że jeżeli coś nie pasuje, to po prostu zamilknij, tak? No. Dobry kompromis, bardzo dobry kompromis. Magda pisze, my wspólnie na przykład w ten weekend w sobotę idziemy na występ grupy kabaretowej, a w niedzielę jedziemy na targi ślubne w Mielcu. Do zobaczenia na targach ślubnych w Mielcu. Właśnie, jeżeli jesteście gdzieś tutaj z okolic Mielca, to Was zapraszam bardzo serdecznie. W niedzielę są targi ślubne w hotelu Rado Resort. O, to jest właśnie kolejny hotel, gdzie jest taka strefa relaksu, strefa spa, do której można wejść sobie tak z zewnątrz, więc jeżeli jesteście gdzieś z okolic, no to macie blisko, żeby sobie taki wspólny wypad ogarnąć. I widzimy się na targach ślubnych tam między 12 a 18. Ja będę właściwie przez cały czas, a około godziny 15:30 będzie ze mną wywiad na temat szukania oszczędności. Także zapraszam Was serdecznie, będzie znowu okazja, żeby się spotkać, żeby sobie cyknąć fotkę. Justyna, rozwiązanie jest jedno, robimy po swojemu, a Ty cicho siedź. Oto to, właśnie. Bardzo dobrze, po prostu no kompromis to kompromis, tak? Przecież dwie strony nie mogą być zadowolone. Także tak, Ty po prostu nie gadasz, a ja robię swoje, wiadomo. Ola pisze, my mieliśmy iść ostatni raz do kina jako niemałżeństwo, ale nie wypaliło, potem już nie <laughs> zdążyliśmy. No właśnie, dlatego to jest bardzo ważne, żeby to sobie gdzieś zapisać, w jakimś organizerze, planerze, kalendarzu, cokolwiek, żeby to nie wyleciało. Ale wielka wrona usiadła zaraz przed samym oknem moim. Masakra. Właśnie, jeszcze Wam powiem, taka dygresja. Ostatnio byłam w szoku, jak przyroda normalnie świruje, jeżeli chodzi o tę pogodę. My niedaleko domu mamy ule. I ostatnio, kiedy było tak ciepło, że było właśnie 12 czy 15 stopni, pszczółki sobie latały i nie wyczaiły momentu, w którym zaszło słonko i zrobiło się zimno i normalnie bidulki popadały. Miałam całą kostkę przed domem wywaloną w pszczołach. Bardzo przykry widok, bo było ich naprawdę mnóstwo, a one już podobno nie były w stanie wstać i wrócić do ula. Także to jest dołujące, co się dzieje z naszą przyrodą.
Ale teraz, żeby nie było dołująco, lecimy dalej. 6 miesięcy przed ślubem pomyślałam sobie, że fajnie byłoby, skoro przecież za chwilę będziemy tworzyć rodzinę, nową rodzinę, to fajnie byłoby wymyślić sobie jakąś wspólną, nową, rodzinną tradycję. Tradycje rodzinne to jest coś niesamowitego, coś fantastycznego, że możemy to później kultywować, przekazujemy to z pokolenia na pokolenie, potem nasze dzieci to kultywują, nasze wnuki to kultywują. To jest cudowna sprawa, ale gdyby się nad tym zastanowić, to tak naprawdę my dzisiaj najczęściej kultywujemy właśnie jakieś takie stare, stare tradycje i nie wkładamy w tę rodzinę niczego nowego. A gdyby tak pewnego dnia sobie usiąść na spokojnie, z kieliszkiem wina czy kubkiem kawy i porozmawiać o tym, jaką nową tradycję moglibyśmy wpleść do naszej rodziny. Tutaj przychodzi mi do głowy taka sytuacja z serialu, nie wiem, czy kojarzycie serial Tacy Jesteśmy. Tam chyba w ostatnim sezonie jest taki motyw, gdzie odnaleziony wujek przychodzi na kolację chyba w święto Dziękczynienia i wymyśla, czy wprowadza nową tradycję, że przy tej kolacji, że na tej kolacji podają krewetki. I później jest taka scena, nie wiem, za 20 lat i okazuje się, że oni wciąż na tej kolacji podają te krewetki. I to się może wydawać taka pierdoła, ale naprawdę jeżeli później zauważycie, że kultywujecie te tradycje za rok, za 10, za 30 lat, to naprawdę będzie to coś niesamowitego, kiedy sobie uświadomicie, że to jest coś, co Wy włożyliście do tej rodziny. Także bardzo Was zachęcam do takiej rozmowy i do wymyślenia właśnie takiej wspólnej, nowej, rodzinnej tradycji. Oskar, masz jakieś pozdrowienia? Aha, ty oglądasz mnie tutaj? Lol. Pozdrowienia. <clears throat> Dajcie znać, co myślicie o takiej wspólnej, nowej, rodzinnej tradycji. Czy przychodzi Wam na przykład coś do głowy, co już tak od razu mogłybyście włożyć w nową rodzinę? Ja się w sumie zastanawiałam dzisiaj, nawet pytałam się mojego męża, Rafał, a czy my mamy jakieś takie wspólne tradycje? I Rafał tak myśli, myśli i mówi mi, nie. <laughs> Aha. Mi się wydaje, że coś jest, ale nigdy to nie było coś takiego, że usiedliśmy, powiedzieliśmy sobie, że tak, to jest to, słuchaj, od teraz robimy co roku tego dnia to i to.
Ale wydaje mi się, że kilka rzeczy żeśmy wprowadzili, co po prostu wyszło tak spontanicznie. I ja muszę to przemyśleć, co to jest. Na pewno to jest coś związanego ze świętami, ale przez to, że my spędzamy święta już wspólnie od 12 lat, no od 11 lat, to po prostu wydaje mi się, że to jest już od zawsze. Także na bank coś przez te 11 lat zrobiliśmy niecodziennego, co weszło nam w nawyk, ale nie mogę sobie teraz ogarnąć co. Tak to jest, jak się jest w związku tyle lat, to już się wydaje, że się od zawsze jest razem. <clears throat> Ola pisze, my mamy wspólną tradycję, raz w miesiącu zawsze idziemy na randkę, choćby w salonie, ale zawsze świecę taki klimacik. Super sprawa. To jest właśnie coś, co ja bym chciała teraz wprowadzić u nas, dlatego że wiecie, kiedy ma się już dziecko, to naprawdę bardzo trudno jest znaleźć czas dla siebie. A jeszcze wiecie, praca, dziecko, obowiązki w domu i się okazuje, że tak naprawdę to choćbyś nie wiem jak się starała, to nie znajdziesz tego czasu dla siebie. A to jest bardzo głupie i bardzo, bardzo złe myślenie, bardzo szkodliwe myślenie, bo taki czas można znaleźć zawsze. Dlatego też właśnie stworzyłam ten poradnik dla par, jak dbać o związek, ten zbiór aktywności dla par. Bo tak jak mówiłam na samym początku, był to zbiór aktywności, które stworzyłam tak naprawdę dla nas, bo odniosłam takie wrażenie, że kurna, coś tutaj u nas w związku jest nie halo, że za bardzo zatracamy się w tych obowiązkach codziennych i coraz mniej mamy czasu dla siebie, coraz mniej pomysłów nam przychodzi, żeby spędzać czas razem. I właśnie po to był ten poradnik, ale potem stwierdziłam, że w sumie to fajna sprawa i fajnie, żeby też inne związki miały taki baktyl do działania. I powiem Wam, że naprawdę to działa. Kiedy nawet już jesteśmy zmęczeni czasami i wieczorem po całym dniu, jeszcze na przykład Florek nie chciał usnąć i usypialiśmy go, kurde, przez 2 godziny, a mimo wszystko kładziemy się do łóżka i mówię Rafałowi, dobra, słuchaj, lecimy na przykład te pytania, które są w tym poradniku. I naprawdę te pytania zmuszają nas do rozmów i czasami jest tak, że idziemy spać o pierwszej czy drugiej w nocy, bo po prostu tak się nakręcimy na rozmowę, która swój początek właśnie miała w tych pytaniach, które są zawarte w tym poradniku, który znajdziecie jak coś na naszej stronie internetowej mowieoslubie.pl, zakładka sklep. Bardzo Wam to polecam, bo to jest fajna sprawa, żeby się w jakiś sposób zainspirować, co robić wspólnie. Justyna, myślę o czymś, co można by zacząć robić i żeby to była tradycja, ale nie przychodzi mi nic do głowy.
Tak mi się właśnie wydaje, że to nie jest coś, co nam przyjdzie do głowy o tak, wiecie, o tak, o, a róbmy to. Bo myślę, że my musimy mieć do tego pełne przekonanie. Poza tym musimy mieć to jakąś symbolikę dla nas, bo jeżeli nie będzie jej miało, no to właściwie dlaczego mielibyśmy to kultywować i bardzo szybko zapomnimy o tym, żeby coś takiego robić. Dlatego zachęcam Was dzisiaj wieczorem do takiej rozmowy ze sobą. Co moglibyście włożyć do tego związku, do tej nowej rodziny, jaką wspólną tradycję. To nie musi być coś, co Wam przyjdzie do głowy zaraz, od razu w 5 minut. Być może dopiero za kilka miesięcy wpadniecie na coś albo coś zrobicie przez przypadek i stwierdzicie, że wow, to jest coś fajnego, co można robić częściej. Także zachęcam Was do takiej właśnie refleksji na temat rodzinnych tradycji. Agata, ja z narzeczonym mam tradycję taką, że zawsze w weekend robimy wspólne śniadania do łóżka. My też mieliśmy taką tradycję, jak mieszkaliśmy w Krakowie, a później przeprowadziliśmy się tutaj, pojawił się Florek, mieszkamy chwilowo z moimi rodzicami i po prostu wszystko to się tak, wiecie, rozeszło. Ale już za chwilę, już za chwilę remont, już za kilka miesięcy będziemy już mieć swoje własne cztery ściany i wtedy mam nadzieję, że wrócimy do tego. Nawet ostatnio byliśmy w Makro i patrzyliśmy sobie na takie, wiecie, hotelowe bułeczki mrożone, a potem sobie je w domu wkładasz do piekarnika, wyciągasz i masz świeżutkie bułeczki. I tak nam się zamarzyło, że jak już będziemy mieć tę swoją kuchnię, swój stół i wiecie, i takie swoje wspólne niedzielne poranki, to będziemy kupować sobie takie bułeczki, a później będziemy sobie w niedzielę na świeżo je piec. Tak, będzie to z całą pewnością tradycja, którą będziemy sobie kultywować. Justyna pisze, my chodzimy do kina, ale to jak mamy ochotę i coś fajnego grają, więc to nie jest tak, że na przykład w ostatnią niedzielę każdego miesiąca chodzimy do kina i już. Ja nawet wczoraj, jak sobie myślałam o tym, co byśmy mogli sobie robić raz w miesiącu, to uznałam, że też bez sensu wkładać sobie w takie ramy, że zawsze chodzimy do kina właśnie w ostatnią niedzielę miesiąca, bo może wyjść tak, że nic nie grają ciekawego, albo akurat tego dnia jesteśmy padnięci, no cokolwiek. Tylko chciałam w takim swoim kalendarzu, w takim swoim planerze miesięcznym wpisać, że raz w miesiącu robimy coś. I to może być cokolwiek, to może być pójście do kina, ale równie dobrze może być po prostu wieczór na kanapie z paką chipsów i z jakimś filmem czy serialem. Myślę, że nie ma co sobie nakładać takich sztywnych ram, bo to